Szanowni Państwo, odpady to problem. To duży problem. Problem już na poziomie ich producenta, czyli nas samych. Problem, którego nie wyeliminujemy, ale możemy go zmniejszyć, dosłownie zgnieść. To jest 60-litrowy worek z odpadami zmieszanymi. A to, co widzą Państwo obok, to przepełniony pojemnik 1100-litrowy. To ponad 1300 litrów odpadów. To 30 takich worków, za których wywóz Państwo zapłacą około 300 zł. A ile takich pojemników jest wywożonych miesięcznie u Państwa? Jeżeli chcą Państwo zaoszczędzić pieniądze, powierzchnię, zadbać o środowisko, mam dla Państwa idealne rozwiązanie. Zgniatarka odpadów model Durus jest urządzeniem, które Państwu w tym pomoże. Ta zgniatarka zgniecie problem objętości odpadów nawet dwudziestokrotnie. Nie, proszę Państwa, nie pomyliłem się. Nawet dwudziestokrotnie. Oczywiście zależy to od tego, co będzie w workach z odpadami. Zobaczmy zatem, jak to działa i jaki jest efekt finalny. Jeszcze chwilę temu był tutaj pojemnik z 1300 litrów odpadów, a teraz jest tylko ten jeden worek. Na moje oko niecałe 90 litrów, czyli 1 do 15. Biznet Polska, spółka z o.o., której mam zaszczyt być prezesem, to firma polska. Zgniatarki to produkt polski, a podatki też płacimy w Polsce. Parę firm już nam zaufało, a Państwo mogą być następni.